Cześć, z tej strony Sławomir Judek i zapraszam na drugi odcinek serii Graj i Ucz się angielskiego ze Speak U S A z grą Capitalism dwa. W międzyczasie wrzuciłem krótsze wideo dwudziestominutowe z gry Shapes, bardzo fajnej, relaksującej gry logicznej i zachęcam do obejrzenia, oczywiście w języku polskim i w języku angielskim. I dzisiaj też przejdę, myślę, na taki format dwudziestominutowy, może nawet piętnastominutowy, aby było to łatwiejsze dla Was, żebyście potrzebowali mniej czasu na obejrzenie tych odcinków, a tak będzie na pewno dużo wiedzy. Więc dzisiaj drugi odcinek z grą Capitalism dwa, gdzie oczywiście kontynuujemy ten samouczek. Pierwszy samouczek, to było, to było ostatnie, co zrobiliśmy. Analizowaliśmy minimapę, więc lecimy dalej i będziemy działać. Dobrze. So now click the profit icon to change that mode. Czy tutaj mamy coś ciekawego? Click, czasownik oczywiście regularny, clicked, profit, przez A w wersji amerykańskiej oczywiście profit icon. OK, to change, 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 rzeczowy, czasownik regularny i that mode. That mode. Tak, oczywiście słowa this, that, these, those, bardzo ważne, też bardzo problematyczne dla wielu e, osób. Ale dobrze, jedziemy dalej. I co tu mamy? Now the display shows which buildings are in profit. They are green colored, and which are losing money. They are red. The darker the color, the greater the profit or loss. The white colored buildings on display are government owned and as such do not show a profit or a loss. Dobrze, czyli teraz tak, prze, najpierw przetłumaczę, a następnie zobaczymy, co tutaj jest godne przeanalizowania. Teraz ten widok pokazuje, które budynki jakby generują profit, tak, są w, w, w zysku, w proficie, są one koloru zielonego i które tracą pieniądze, są, one są czerwone. Im ciemniejszy kolor, tym większy zysk lub strata. Tak? Dobra. I teraz tak, bia- budynki w białym kolorze na, tutaj na, na, na tej mapie są jakby własnością rządu I jako takie nie pokazują oczywiście ani zysku, ani straty. Dobrze, i teraz z punktu widzenia nauczyciela, co tutaj jest ciekawego? Tak, buildings, nie buildings, czasami słyszę tę wymowę. Oczywiście będzie bill, bill, nie bull, bull. Dobrze, they are green colored and which, tak, słowo witch, chodzi o wymowę, która jest identyczna jak ze słowem wiedźma, ale inna jest pisownia. Pamiętajcie proszę, że which jako słowo który jest, należy do tej grupy słów W H, czyli zaczynających się od W H, like why, what, when, where i tak dalej. Myślę, że to powinno wystarczyć, jeśli chodzi o początek pisowni, a później jakoś ta, ta końcówka jest też już łatwiejsza. Znów bardzo ta fajna konstrukcja, struktura, która była wcześniej, the darker the color, the greater the profit, tak? Czyli im tym, im coś, tym coś. The plus y, przymiotnik w stopniu wyższym, plus reszta zdania, przecinek, stopień wyższy, reszta zdania. Bardzo fajna konstrukcja. Y, on display are government owned and as such do not show a profit or loss. Dobra, tutaj myślę, że nie ma nic więcej takiego, co by wymagało um, uwagi. Przejdziemy dalej. Now click the land resources icon to change that to that mode. Czyli teraz kliknij na jakby, ojejku, land resources to będą nie źródła, tylko, <laughs> oj, teraz wypadło mi to słówko, muszę szybciutko mm, zobaczyć. Um, bo nieraz widzicie, tak na szybko brakuje zasoby. No niech będzie, czyli takie zasoby ziemskie, ziemi, pewnie chodzi o jakieś rzeczy do wydobywania. Zaraz, zaraz się dowiemy więcej. Dobra, klikniemy. Uh, the display has changed again and the map shows a variety of letters representing natural resources. Ok, no czyli to takie naturalne jakieś. Mm-hmm. You may be able to find G for gold deposits or T for timber. These resources may be worked to produce the raw materials for some of the products. Ok, no i tutaj myślę, że już um, się y, wyjaśniło. Czyli mm, ten y, wyświetlacz, tak, czyli chodzi o tę mapę oczywiście, y, zmieniła się ponownie i tutaj mamy czas present perfect, ponieważ mamy mm, oczywiście has i trzecią formę czasownika regularnego changed i mapa pokazuje różne, różnorodność. Tutaj mamy jakby to jest cały zwrot a variety of something, tak? Tutaj na język polski to tak będzie dziwnie brzmieć, dużo czegoś, wiele rozmaitych, tak? Czyli jakby pokazuje wiele rozmaitych liter reprezentujących naturalne tutaj te źródła i ciągle mi brakuje lepszego słowa. Zasoby naturalne. O właśnie, tego słowa szukałem. Zasoby naturalne. Też zauważcie słowo representing. Wydaje mi się, że o tym na, na pewno o tym mówiłem w którymś z odcinków, jak tłumaczymy, że końcówkę ing w angielskim, jeśli nie jest ona oczywiście częścią czasu continuous, tak? Tutaj będzie wiele różnych liter ący, ąc, tak? Albo anie, enie. Tutaj będzie reprezentujących. Zasoby naturalne.
Możesz y, być w stanie znaleźć G dla jakby tutaj tych depozytów złota i też lepsze słowo mi pasuje, muszę zaraz zobaczyć. Mm, złoża, o właśnie, pokłady, tak, pokłady dla pokładów złota lub te dla drewna, tak, słowo timber, pamiętajcie, to jest akurat brytyjskie słowo na drewno, lumber to jest amerykańskie słowo na drewno. Dobra, te zasoby, po polsku to zabrzmi, na tych zasobach można pracować, tak, czy jakby je przerobić, aby wyprodukować raw materials, czyli, no jako dzisiaj jakoś to tłumaczenie mi nie idzie, raw materials, czyli oczywiście surowce, tak, surowce dla niektórych produktów. Też taka ciekawostka, też o tym wspominałem, pamiętajcie, że istnieje też słowo rzeczownik pro, produce, tak, albo produce, tam są bodajże dwie wymowy i to oznacza i to oznacza produkty rolne, produce albo produce, produkty rolne, płody rolne. To oczywiście mamy produce, pisownia jest identyczna, wymowa oczywiście jest różna. Dobrze, jeśli chodzi o czasowniki nieregularne, nic tu chyba nie ma. Display, display, regularnie. May oczywiście czasownik modalny, wyrażający możliwość. Tak i szybkie przypomnienie, tak? Gold deposits, czyli złoża złota. Natural resources, czyli pro, kurczę, no widzicie, no dzisiaj nie chce mi wejść do głowy. Zasoby naturalne, ok. I mieliśmy raw materials, czyli y, surowce. Dobrze, jedziemy dalej. Tutaj tak, now click the firm information icon to change that mode. Tak, czyli teraz kliknij na informację o firmie, na ikonę informacji o firmie, aby zmienić na ten tryb, na tamten tryb jakby. Dobrze, klikamy. I teraz tak, the minimap display, display does not change, but the city view is altered. With the firm information mode set to on, all firms in the city view are shown with their corporate color and firm type, such as retail store or factory. With the mode set to off, only the corporate color is displayed. Dobrze, czyli teraz tak, minimapa, the minimap display, czyli tak, wyświetlacz mapy nie zmienia się, ale widok miasta jakby został troszkę zmieniony, alter, dopasowany, dopasowany. Przy włączonym modzie, trybie informacji o firmie, wszystkie firmy w mieście, all firms in the city view, a wszystkie firmy w tym widoku miasta są pokazane jakby w ich tych kolorach korporacyjnych. Naszym, tym moim jest oczywiście mój ulubiony kolor, czyli kolor zielony i tutaj, oj, przepraszam, widać na środku. Um, ora, tak, ten kolor firmowy oraz rodzaj firmy. Jak na przykład sklep y, detaliczny, czy fabryka. Tak, o słowie, tak, zaraz sobie powiem to słowie fabryka, bo bardzo ważne, żeby się nie przejęzyczyć. Przy tym jakby trybie wyłączonym tylko kolor korporacyjny jest wyświetlany. I teraz tak, chodźmy po kolei. Tutaj mamy does not oczywiście w pełnej formie, czyli wiemy, że mamy do czynienia z czasem present simple. Potem mamy is altered, to też jest czas present simple, ale w stronie biernej oczywiście. Mm, tutaj set all firms, tak, uwaga, słowo firm i farm, tak, żeby nie mylić farm, oczywiście farma, firm, jedno ze znaczeń to firma, tak, firm to też jest taki stały na przykład, taki niezmieniający się albo taki solidny, też ma takie znaczenie. Shown, tak, to chyba o tym też wspominałem, że show może być, jest traktowany albo jak regularny, albo nieregularny czasownik, czyli show, showed, showed, albo show, show, shown. Chyba wydaje mi się, że właśnie brytyjski, amerykański chodzi tutaj o ten, o ten podział. Dobrze, mm, corporate color firm, tak, tak. I o co chodzi z tą fabryką? W wersji amerykańskiej trzeba pamiętać, żeby to A, tę drugą literę powiedzieć jak E, czyli widziałem fa, factory albo factory, factory albo factory. Trzeba uważać, żeby nie powiedzieć tego jak krótkie A, ponieważ po dodaniu K, które jest po, po tym A, wyjdzie nam po prostu przekleństwo. Jakby usłyszymy w części słowa przekleństwo, to czasami ma miejsce nawet w języku polskim, ale bardzo rzadko, jak na przykład słowo yy, nie tam, no, panowie i ci, tylko zamieńcie miejscami, wyjdzie słowo yy, takie, wiecie jakie, yy, czy chociażby yy, jedna z religii naszej yy, matka, yy, tak, ma ry, ten, ale też ten słowie, jakby to rozdzielić, to słychać przekleństwo delikatne, tak? Więc, ale angielski y, tego ma o wiele więcej. Mało tego, są słowa, które w zależności od kontekstu są wymawiane, znaczy wymawiane są identycznie, ale w zależności od kontekstu albo są przekleństwem, albo są czymś normalnym. Takim przykładem słowo chociażby imię Dick. Dick Winters um, na przykład był taki major podczas drugiej wojny światowej amerykańskich służb, amerykańskiego wojska w serialu Kompania Braci na Stevena Spielberga. Tak, a inne znaczenie myślę każdy zna. Dobrze, patrzę na czas, mamy dwanaście, jeszcze trzy minutki myślę, to może jeszcze jedno okienko, no takie dłuższe. Make sure the display is on ownership before proceeding. Dobrze. O, tutaj mimo że jest to bardzo krótkie, jest bardzo fajna rzecz, czyli upewnij się, że widok, wyświetlacz jest jakby w tym trybie własności ownership.
Przed pójściem dalej. I tutaj z gramatycznego punktu widzenia jest bardzo fajna zasada, dlaczego proceeding ma ing. Zasada y, mówi, że po przyimkach, czyli te słowa typu on, at, y, with, for, um, before, after i tak dalej, jeśli mamy czasownik, powinno być ing, czyli tak zwany gerund. Nie trzeba wiedzieć, że gerund to ing, tak? Ale jak ktoś chce, to jak najbardziej y, można o tym pamiętać. Dobrze, kliknij, kliknijmy i zobaczymy w zależności od tego, jakie będzie okienko. Ok, jeszcze dość krótkie, więc sobie przeanalizujemy. Now we are going to have a quick look at the firm filter. Press the icon shown. Dobrze, czyli teraz jakby z, y, szybko spojrzymy, rzucimy szybko okiem na filtr firm. Naduś ikonkę, wciśnij ikonkę, pokazaną ikonkę, ta, która nam oczywiście tutaj jest podświetlona. Czyli tak, we are going to, oczywiście be going to, struktura wyrażająca plan, coś zaplanowanego. Myślę, że kiedyś będzie jakby dłuższa, lepsza okazja, żeby omówić jakby w czasie przyszłym, jak coś jest pewne, bardzo jakby jest planem albo niepewne, jak angielski to rozwiązuje, ale teraz sobie to pominiemy. Oczywiście słowo quick, a nie quick, tak? Powiemy tam oczywiście quick look. I też przypominam słowo look, nie mówimy look, bo Luke to jest Łukasz, imię Łukasz, tak? Luke Skywalker. Albo Lucky, Lucky Luke kiedyś był, tak? A tutaj mamy look, czyli e, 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 a nie u, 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 tak? I o tym trzeba e, pamiętać. No dobra, kliknijmy, ale coś czuję, że będzie duże okienko. No właśnie, będzie tutaj duże okienko, a zbliżamy się powoli do piętnastu minut, więc ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Na pewno spodziewajcie się też odcinka tego samego w języku angielskim, więc jak ktoś potrzebuje dodatkowej praktyki słuchania, bardzo zapraszam. Zostawcie łapkę w górę, dzielcie się tymi, tymi, tymi wideo, aby to mogło dotrzeć do jak największej liczby osób. Pomóżcie też, wasze oglądanie w całości pomoże mi też ten kanał rozbudować i dotrzeć do wielu, wielu osób. Pamiętajcie, przez jakiś czas jeszcze te wszystkie materiały będą dostępne publicznie, później będą już bardziej dostępne na wyłączność dla osób zainteresowanych, które na przykład będą opłacać jakąś subskrypcję, ale jeszcze o tym za bardzo nie myślałem. Na razie oglądajcie, cieszcie się tym. Ja uwielbiam to robić i wiem, że będę to robić bardzo, bardzo długo. To ze mną bardzo rezonuje. Pozdrawiam wszystkich, zwłaszcza moich studentów i studentki, którzy oglądają to jako dodatkowy, dodatkowy jakby sposób uczenia się języka angielskiego. Tymczasem Sławomir Judek, Speak U S A. Bardzo Wam dziękuję. Subskrybujcie kanał. Wszystkiego dobrego, zdrówka i widzimy się niedługo. Cześć, hej!